Halo, dzień dobry wszystkim. Mam nadzieję, że się słyszymy. Tak, fajnie. W tych trudnych czasach zdajemy sobie sprawę wszyscy. Trzeba się zabezpieczać, więc ja chodzę zabezpieczony. Na zewnątrz, wewnątrz, maseczki. Oczywiście różne, ale taki prototyp dla wszystkich. <clears throat> Często bywa, że przy zamówieniu piwa nie możemy się zrozumieć. Oczywiście maseczka musi być założona, to też taki prototyp. Może ktoś go weźmie, ale w momencie założenia, o, tak jak właśnie w tym momencie założenia maseczki, nikt mnie nie słyszy. Więc takie drobne rozwiązanie dla wszystkich. Prototyp do sprzedaży, jeśli ktoś będzie zainteresowany. Więc jeśli mamy maseczkę, a tutaj tak, włączamy to i tu już bez klawiszów się obsługujemy. Halo? Halo, halo? Can I one beer? Czy mógłbym poprosić jedno piwo? Czy pani mnie słyszy? I w momencie odpowiedzi pani również może odpowiedzieć. Ja panią będę dobrze słyszał. Uszy mamy odetkane, więc taki prototyp na te trudne czasy. Oczywiście potrzebuje dopracowania. Tutaj można go zamontować. On sam się wyłącza podczas braku rozmowy. Proszę, zobaczcie sami. Dzień dobry. Dzień dobry. Bez naciskania. Tu go trzymam. Nie ma naciskania. Można, halo? Można regulować, do kogo chce się go mówić. Bezpiecznie, na bezpieczną odległość. Myślę, że na te trudne czasy niezła odpowiedź dla wszystkich sprzedawców. Dziękuję, do widzenia.